Cześć, witam Was na kanale Zakaz Leniuchowania. A w dzisiejszym odcinku wyjątkowo spacerowo sprawdzimy sobie, jak wyglądają chodniki. Mamy piątek, szósty dzień po e, rozpoczęciu się niżu Brygida. No i popatrzcie, jak wyglądają odśnieżone chodniki. W kategorii pięć na dziesięć, czyli nie udało się odśnieżyć ani w niedzielę, ani w poniedziałek. We wtorek coś tam, coś tam. No i posypało się lekko cynamonem z góry. I jest odśnieżony. Także pięć na dziesięć. Trochę lepszy. Taki sześć na dziesięć. Odśnieżone było wczoraj. No ale niestety nasypało. Więc mamy chodniczek sześć na dziesięć. Chodnik kategorii pięć na dziesięć. Nie chciało się odśnieżyć. W związku z czym jest jak jest. Wchodzimy na kolejny chodnik. Kategoria nam się zaniża. Wszystko jest w dół. Po co odśnieżać, skoro można wydeptać? Więc mamy jakiś tam chodniczek cztery na dziesięć. A teraz przechodzimy sobie w chodniczek trzy albo dwa na dziesięć. Proszę bardzo. Ktoś dawno nie był w piaskownicy. No to jest, tylko że biało, a nie żółto. Tym chodniczkiem. Ej, słuchajcie, żeby to nie było, że to jest jakiś wygwizdów, że ja jestem na jakimś wygwizdowie. Jedno z większych osiedli południowych e, w Krakowie. I takie warunki, to co tu się w ogóle dzieje na Wygwizdowie? No i mamy chodniczek taki dwa na dziesięć. Wchodzimy sobie na chodniczek trzy na dziesięć. Nieposypane, nieodśnieżone. Nie wiem, czy słyszycie, co to oznacza. To oznacza, że jest weekend oczywiście jutro, więc tutaj nikt nie będzie nic odśnieżał. Pytanie, czy ktoś coś posypie. No, będą jeszcze trudniejsze warunki. Wystarczy popatrzmy na tą osiedlową drogę, e, która jest nieodśnieżona. No, a tym bardziej ten nasz chodnik e, trzy na dziesięć. Ma, więc idziemy ulicą. Ulica takie cztery na dziesięć. Przypominam, jest piątek. Piąty dzień po przyjściu śnieżycy. Słuchajcie, fajne przypadki. Tu mamy taki chodniczek siedem na dziesięć, odśnieżony. No ale skończył się. Idziemy dalej, w takie pięć na dziesięć sobie wchodzimy.
O, takie cztery na dziesięć już mamy. Także za wysoka średnia też nie może być, także niektórzy dbają o to, żeby to za średnia za wysoka nie była. Przystanki, jak to wygląda. Mamy przystaneczek. No i super chodnik taki dwa na dziesięć. A nasz przystanek ma jakieś pięć na dziesięć. Rewelacji nie ma. O, proszę bardzo, jaki chodnik fajny. Taki dwa na dziesięć, piaskownica. Tu mamy chyba jeden na dziesięć, a tu zero na dziesięć. Sobie na takie pięć na dziesięć albo cztery na dziesięć sobie wracamy, bo się nie chciało odśnieżyć. Powiedzcie mi, jak rowerzysta ma jeździć w takich warunkach, jak się nikomu nie chce odśnieżać? To rowerzyści przyczyniają się do zmniejszenia smogu. Eee, no i w tym kierunku nic nie jest robione. Kopara, eee, traktorek przejechał ze spychem. No więc mamy taki chodnik pięć na dziesięć. No, taki średni. Pytanie. E, skoro śnieżyca taka jak w latach dziewięćdziesiątych, bo takie mniej więcej były, e, potrafi zrobić takie spustoszenie, to w jakim stanie i kondycji finansowej jest nasze państwo, skoro przez pięć dni nie potrafi e, uporządkować chodników, przystanków? cztery na dziesięć, trzy na dziesięć. Przystanek, proszę popatrzeć w jakim stanie. Nieodśnieżony, zasypany śniegiem. No jest akurat in plus, bo jest dwa na minusie. Co się stanie, jak będzie dwa na plusie? Jak ten chodnik będzie wyglądał? Jak ta ścieżka będzie wyglądała? Czy ktoś będzie w ogóle mógł tym przejść? No, może w weekend wszystko stopnieje.